Siostry dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku otrzymały posiadłość Sakiszki od księdza Karola Lubiańca. Obejmowała ta posiadłość dziewięćdziesiąt jeden i pół hektara. Akt darowizny był już dokonany dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w obecności notariusza Bojko i siostry Laury Meoci. Dokonał tego aktu ksiądz Karol Lubianiec. Jak otrzymano tę posiadłość, zaczęto myśleć o zbudowaniu nowego domu. Miejsce było piękne, budulec też. Teraz tylko plany. Rozpoczęto przy budowie pracę od położenia kamienia węgielnego w dniu drugiego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Projekt wykonał inżynier Izaak Smorgoński, a budową kierował Romuald Rozwadowski. Koszty budowy oszacowano na osiemdziesiąt osiem tysięcy. Prace budowlane były realizowane dzięki zaciągniętej pożyczce oraz spadkowi rodzinnemu, jaki otrzymała siostra Anna Józek po swoim wujku, księdzu Józefie Wajdzie. Siostry bardzo pragnęły, aby ten teren otrzymał własną nazwę i by można jej było używać w oficjalnych dokumentach. Wniesione przez siostry podanie do starosty wileńsko-trockiego dnia dwudziestego października tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku umożliwiło zmianę nazwy na Laurów z Sakiszek. Taka była pierwotna nazwa Sakiszki. A wezwanie, któremu poświęcony został budynek budowany, miało wezwanie aniołów stróżów. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Laurów był głównym domem zgromadzenia. W Laurowie był prowadzony zakład naukowo-wychowawczy, sierociniec dla trzystu chłopców od pięciu do czternastu lat, siedmioklasowa szkoła podstawowa dla wychowanków i dzieci z okolicznych wiosek. Uczęszczało około czterysta dzieci. Ze szkoły korzystały także I korzystali także dorośli. Przyzakładowa kaplica półpubliczna pełniła rolę kościoła parafialnego. Msze święte, nabożeństwa, spowiedzi, rekolekcje, pierwsza komunia święta dla dzieci, tak jak w normalnej parafii. Punkt sanitarny z dochodzeniem do wiosek, który prowadziła siostra Maria Pytel. Kolonie letnie dla dzieci z Wilna w czasowiczej możliwości korzystania z kaplicy. W czasie wojny od pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku kierownictwo szkoły objął przysłany przez inspe-, księdza inspektora Skiltysa ksiądz Jan Żemajtis, który nosił nazwę ksiądz Jonas. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na prośbę księdza inspektora matka generalna Luiza Vaschetti przyszła, przysłała pięć sióstr Litwinek, które zajęły miejsca polskich nauczycielek, a te poszły do kuchni, pralni, ogrodu, lasu, pralni. Litwinki to siostra Ladigajte Stefania, siostra Gustite Helena, siostra Moskaite Maria, siostra Palauityte Domitylla, Bielskite Magdalena. W szkole wprowadzono z rozkazu język litewski. ósmego września czterdziestego roku przybył do Laurowa nowy komisarz Kudaba. Jonas został zwolniony i opuścił las. Poproszono pani kierowniczki, nauczycielki i resztę personelu o jak najszybsze opuszczenie Laurowa. Chłopcy patrzyli na ich wyjazd oniemiali. Niektóre siostry przydzielono do pracy w kuchni. Przy fabryce inne poszły na służbę do rodzin i do innych prac. Niezdatne zostały odesłane do Krynicy nad Wilię, dom prawosławnej dobrodziejki sióstr. Matka Laura tam się przeniosła w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Siostra Sowińska Zofia i inne zamieszkały w żółtym domu, oddanym przez lekarza Gierszowicza do użytku, bezpłatnie. Siostra Pytel Maria prowadziła dalej szpitalik.
W czerwcu w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, po napaści Niemiec na Związek Radziecki, Kudawa znikł. Wrócił Jonas i panie, czyli siostry poprzednio pracujące. Zastali zakład dokładnie zniszczony i ograbiony. Został bochenek chleba i kostka mydła. Otwarto kaplicę. Starsi chłopcy, by zarobić na żywność, szli paść bydło. Siostra Sowińska, odpowiedzialna za dom dziecka, z woli Urzędu Miejskiego. Ostatnia zima w Laurowie była ciężka. Minus czterdzieści stopni. Niemcy zabronili obcinania gałęzi. Często w nocy przychodzili Niemcy, partyzanci, Rosjanie, żądali chleba, ziemniaków, mąki, koców, pieniędzy. Matka Laura jako Włoszka musiała się ukrywać. W Laurowie przez ostatnie trzy miesiące brakowało chleba. Żywiono się ziemniakami, żytem, owocami i jarzynami. Od zakończenia wojny mijały kolejne miesiące. Las wydawał się martwy. Myślano o wyjeździe. Nie pracowali, nie gromadzili opału. Wszyscy żyli jak ptaki na gałęziach. Chłopcy Polacy, którzy nie mieli dokumentów, byli zrozpaczeni, bo i nie można było wyjechać, jeżeli się nie miało konkretnego dowodu, że się jest pochodzenia polskiego. Siostra Zofia Sowińska postanowiła zostać. Wróciła dopiero trzeciego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Po usilnych staraniach uzyskano sto sześć dokumentów repatriacyjnych dla dzieci i dla dwudziestu sześciu sióstr, w tym dwóch Włoszech. Wśród zamętu dwunastu chłopców bez dokumentów dostało się do wagonu dla chorych na zakaźne choroby. Opiekowała się nimi doktorka pani Pytel. dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku o drugiej w nocy pociąg ruszył z Wilna. jedenastego listopada byli w Łodzi, a dwunastego listopada w Pawłowicach koło Leszna.
piętnastego września czterdziestego szóstego roku musieli się przenieść do Wschowy, a siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku matka Laura udała się do pogrzebienia i już od tej pory była w pogrzebieniu.